Policja już teraz przypomina i apeluje, by w święta nie dać się okraść. Nie informujmy na różnych portalach społecznościowych, gdzie się udajemy albo gdzie już przebywamy. Jest to także informacja zwrotna dla potencjalnego złodzieja, że mieszkanie jest puste i mogą, i mogą działać. Ważne jest także to, aby być zawsze czujnym. W okresie, kiedy szczególnie dużo kupujemy w internetowych sklepach, bądźmy ostrożni. Wybierajmy sklepy z wieloma opiniami, bądźmy czujni i ostrożni w przypadku przekierowania z witryny internetowej do witryny naszego banku. Zawsze sprawdźmy, czy adres strony, na którą nas przekierowano, jest taki sam jak oficjalny adres strony naszego banku. Jeżeli słabo orientujemy się w internecie, zachowajmy szczególną ostrożność. Nie bójmy się poprosić kogoś młodszego, znajomego, członka rodziny, aby nam bezpiecznie pomógł dokonać zakupów w internecie. Jednocześnie robiąc przedświąteczne zakupy w centrach handlowych czy też na bazarach, należy uważać na kieszonkowców, którzy na pewno będą em, wzmagać swoją aktywność e, tam, gdzie są tłumy. Na takie zakupy zabierajmy odpowiednią ilość gotówki, bowiem kieszonkowcy będą grasowali bezpośrednio w sklepach, na bazarach, ale także w środkach transportu publicznego. Wzmożone patrole policji będą również na drogach. Przed podróżą sprawdźmy stan techniczny naszego pojazdu oraz jego obowiązkowe wyposażenie. Pamiętajmy również, że warto zmienić w samochodzie opony na zimowe. Bieżniki opon zimowych mają szerokie, głębokie rowki, które znacznie lepiej radzą sobie ze śniegiem niż opony letnie. Policja cały czas apeluje i przypomina, aby nie wsiadać do samochodu po alkoholu. Podczas świąt Bożego Narodzenia nad bezpieczeństwem powiatu chrzanowskiego czuwać będzie jak zwykle zwiększona liczba funkcjonariuszy.